Kiedy Rafał Trzaskowski stał się obiektem żartu podczas telewizyjnego wywiadu, śmiały ruch Donalda Tuska wywołał społeczne oburzenie. Noc wydawała się taka sama, jak każda inna w świecie telewizji. Publiczność w studiu w Warszawie śmiała się, gdy Wojewódzki, znany z ciętych ripost i politycznego humoru, rzucał żartami, niszcząc publiczne imię osób. Ale potem, w niespodziewanym obrocie spraw, zwrócił uwagę na Rafała Trzaskowskiego, popularnego prezydenta Warszawy. Żart był szybki, ostry i bez wątpienia skierowany do Trzaskowskiego. Śmiech publiczności był mieszany, niektórzy chichotali niepewnie, inni nieswojo wiercili się na swoich miejscach. Komentarz nie był tylko żartem, był to cios, który dźgnął głębiej, wymierzony w szanowaną postać, która w dużej mierze trzymała się z dala od światła reflektorów. W ciągu kilku godzin klip był wszędzie. Media społecznościowe eksplodowały hashtagami takimi jak hashtag Trzaskowski, które były popularne na polskim Twitterze i Instagramie. Memy i reakcje zalały osie czasu, gdy zwolennicy i krytycy gospodarza wyrazili swoje opinie. Niektórzy nazwali żart niesmacznym i niepotrzebnym, podczas gdy inni bronili go jako zwykłej komedii. Agencje informacyjne szybko podchwyciły historię, analizując każdy aspekt i na nowo rozpalając debaty na temat granic humoru. W domu Donald Tusk oglądał klip z niedowierzaniem. Jego sojusznik zawsze był dla niego priorytetem i niestrudzenie pracował, aby chronić go przed chaosem życia publicznego. Obraza nie była tylko ciosem dla Trzaskowskiego, była ciosem dla niego jako lidera i mentora. Tusk wiedział, że nie może tego puścić płazem. Jego instynkt obrońcy wziął górę i zaczął pisać oświadczenie, aby zająć się tą całą sytuacją. Ale same słowa tym razem nie wystarczyły. Gdy reakcja stawała się coraz głośniejsza, Tusk podjął decyzję, która wywołała wstrząs w mediach. Złożył pozew. Nie wiedział, że ten wybór wywoła bitwę o wiele większą, niż mógł się spodziewać. Następnego ranka zespół Donalda Tuska wydał oświadczenie dla prasy. Było ono wyważone, ale surowe, potępiając komentarze prezentera telewizyjnego Wojewódzkiego jako niewłaściwe i szkodliwe. Choć jego słowa trafiły do zwolenników, nie wystarczyły, by uciszyć narastającą kontrowersję. Tusk nie był po prostu zły, był zdecydowany. Przez lata znosił krytykę i kpiny jako osoba publiczna, ale ten atak na Trzaskowskiego był osobisty i zamierzał się bronić. Zwrócił się do jednej z najlepszych prawników od spraw zniesławień w Polsce, kobiety znanej z bezkompromisowego podejścia i głośnych zwycięstw. Razem złożyli pozew przeciwko gospodarzowi i stacji, zarzucając zniesławienie i celowe spowodowanie cierpienia psychicznego. Dokumentacja prawna przedstawiała ponury obraz. Komentarz, choć przedstawiony jako humor, przekroczył pewną granicę. Nie chodziło już o wolność słowa, chodziło o ochronę godności i prywatności postaci politycznej. Sam pozew stał się wydarzeniem medialnym.
Prezenterzy wiadomości debatowali, czy sprawa Tuska ma sens, czy też jest po prostu strategicznym posunięciem, mającym na celu odzyskanie znaczenia. Zwolennicy chwalili jego odwagę, nazywając go zagorzałym obrońcą swojego sojusznika, podczas gdy krytycy oskarżali go o wykorzystanie pozwu jako chwytu reklamowego. Tymczasem Trzaskowski trzymał się z dala od blasku fleszy. Przyjaciele bliscy prezydentowi opisali go jako cichego, ale zdeterminowanego lidera, który rzadko angażował się w medialny cyrk otaczający jego karierę. Jednak działania Tuska mówiły wiele o jego priorytetach. Nie walczył o swoją reputację, walczył o reputację Trzaskowskiego. Pozew miał natychmiastowy wpływ. Sponsorzy zaczęli dystansować się od programu późnowieczornego, zaniepokojeni negatywną prasą. Gospodarz, znany ze swojej pewności siebie, wydawał się bardziej powściągliwy w swoich kolejnych audycjach. Mimo to odmówił przeprosin, podwajając swoje prawo do wolności słowa i nazywając pozew atakiem na samą komedię. Ale z upływem dni historia stawała się coraz głośniejsza, przyciągając głosy z każdego zakątka kraju, a bitwa dopiero się zaczynała. Pozew wywołał burzę na wszystkich platformach medialnych. Kanały informacyjne poświęciły godziny na dyskusje panelowe, fora internetowe huczały od debat, a podcasty analizowały sytuację z każdej strony. Kraj wydawał się podzielony na pół. Po jednej stronie byli ci, którzy oklaskiwali Tuska za przeciwstawienie się temu, co nazywali zastraszaniem przebranym za komedię. Politycy i obywatele podzielili się jego decyzją, zalewając media społecznościowe wiadomościami wsparcia. Ochrona godności naszych przywódców nigdy nie powinna być kwestią, głosił jeden z wirusowych postów, któremu towarzyszyło zdjęcie Trzaskowskiego podczas publicznego wydarzenia. Z drugiej strony jednak reakcja była zacięta. Komicy i prowadzący talk show zjednoczyli się wokół swojego walczącego kolegi, twierdząc, że pozew ustanowił niebezpieczny precedens dla ekspresji twórczej. Dla Niektórzy twierdzili, że osoby publiczne są uczciwym celem satyry, niezależnie od ich roli. Jeśli nie potrafisz przyjąć żartu, nie powinieneś być w centrum uwagi, oświadczył jeden z prominentnych prowadzących podczas gorącej debaty w swoim programie. Rozmowa wylała się z mediów do kawiarni, miejsc pracy i stołów obiadowych. W Krakowie studenci uniwersytetu debatowali nad etyką wolności słowa podczas wiecu na kampusie. W małej jadłodajni w Poznaniu grupa emerytów dyskutowała, czy gospodarz posunął się za daleko. Historia nie dotyczyła już tylko Tuska i Trzaskowskiego. Chodziło o to, jakie zachowania społeczeństwo jest skłonne tolerować pod sztandarem rozrywki. Pośród chaosu prowadzący późnowieczorny program nadal stawiał opór. Jego monologi stały się bardziej buntownicze, przedstawiając siebie jako ofiarę cenzury. Jego zwolennicy dopingowali go, ale jego krytycy zauważyli, że jego żarty przybrały ostrzejszy, niemal gorzki ton. Dawniej charyzmatyczna postać wydawała się teraz przytłoczona kontrowersją wokół niej. Oglądalność programu gospodarza zaczęła spadać, a plotki głosiły, że dyrektorzy rozważają ponowne rozpatrzenie swojego wsparcia.
Tymczasem zespół prawny Tuska działał szybko, składając dodatkowe dowody i oświadczenia, aby wzmocnić swoją sprawę. Batalia prawna nie była już tylko osobistą walką, kształtowała się jako kulturowe rozliczenie, ale nikt nie mógł przewidzieć bomby, która miała spaść, grożąc całkowitą zmianą przebiegu pozwu. Gdy rozpoczął się proces w Sądzie Najwyższym w Warszawie, stał się on widowiskiem, któremu media nie mogły się oprzeć. Paparazzi roili się na schodach sądu, robiąc zdjęcia Donalda Tuska, przybywającego w eleganckiej krawieckiej stylizacji, otoczonego przez jego zespół prawny. Po drugiej stronie wszedł gospodarz programu późnym wieczorem ze swoimi prawnikami, z twarzą zastygłą w zdecydowanym wyrazie. Wewnątrz atmosfera brzęczało z oczekiwania. To nie był po prostu proces, to było referendum w sprawie nowoczesnej rozrywki. Oskarżenie rozpoczęło się od miażdżącego argumentu, podkreślając granicę między komedią a okrucieństwem. Odtworzono klip z obraźliwym żartem na sali sądowej, a dźwięk rozbrzmiał w cichej sali. Adwokat Tuska opisał, jak komentarz głęboko wpłynął na Trzaskowskiego, malując obraz lidera złapanego w krzyżowy ogień medialnej sensacji. To nie jest kwestia wolności słowa, zapewniła prawniczka, jej głos był niewzruszony. To kwestia prawa osoby publicznej do wykonywania swoich obowiązków bez narażania się na śmieszność dla sportu. Obrona jednak obrała inną taktykę. Mocno powoływali się na konstytucyjne zabezpieczenia wolności słowa w Polsce, argumentując, że komedia, bez względu na to, jak obraźliwa, zasługuje na ochronę. Zespół prawny gospodarza przedstawił dziesięciolecia precedensów wspierających ich sprawę, przedstawiając go jako niezrozumianego artystę przekraczającego granice. W pewnym momencie sam gospodarz stanął na mównicy, składając pełne pasji świadectwo na temat swojej kariery i tego, jak pozew grozi stłumieniem kreatywności. Sala sądowa stała się teatrem zderzających się ideologii, w którym każda ze stron przedstawiała świadków, aby wzmocnić swoje argumenty. Koledzy Trzaskowskiego zeznawali na temat jego profesjonalizmu i tego, jak medialna kontrola wpłynęła na jego pracę. Tymczasem obrona sprowadziła komików, którzy namiętnie argumentowali, że satyra jest istotną częścią komentarza społecznego. Zainteresowanie opinii publicznej tą sprawą osiągnęło szczyt. Każdy szczegół, od opanowanych reakcji Tuska po ogniste riposty gospodarza, był analizowany i omawiany na każdej głównej platformie. Późnowieczorne programy telewizyjne w całej Polsce całkowicie unikały żartów na temat procesu, obawiając się, że nieumyślnie staną się kolejnym celem publicznej kontroli. Jednak gdy proces zdawał się nabierać przewidywalnego rytmu, pojawił się nowy świadek, wywracając sprawę i postrzeganie publiczne do góry nogami. W dzień, który wydawał się być rutynowym dniem w sądzie, atmosfera zmieniła się dramatycznie, gdy oskarżenie ogłosiło niespodziewanego świadka. Zespół obrońców wymienił niespokojne spojrzenia, gdy były pracownik stacji, która emitowała program późnowieczorny, wszedł na salę sądową. Nazywał się Kuba Jaroszewski. Były asystent produkcji, który pracował nad programem przez ponad pięć lat, zanim został zwolniony w kontrowersyjnych okolicznościach.
Podczas składania przysięgi Jaroszewski zachowywał spokój, ale stanowczość. Gdy zaczął mówić, napięcie w sali było namacalne. Zeznawał o kulturze za kulisami programu, opisując środowisko, w którym przekraczanie granic często miało pierwszeństwo przed etyką. Ale to nie jego ogólne obserwacje oszołomiły salę sądową, to konkretne dowody, które przedstawił. Z teczki Jaroszewski wyciągnął e-maile, skrypty i wewnętrzną komunikację, które ujawniły coś o wiele bardziej szkodliwego, niż ktokolwiek się spodziewał. Według Jaroszewskiego żart o Rafale Trzaskowskim nie był spontaniczną uwagą. Został zaplanowany, przedyskutowany i ostatecznie zatwierdzony przez wyższe szczeble w sieci. Co gorsza, część korespondencji sugerowała, że żart nie miał na celu humoru, ale wywołania kontrowersji i podniesienia oglądalności. W sali sądowej rozległy się westchnienia, gdy dokumenty wyświetlano na ekranie. W jednym szczególnie potępiającym e-mailu dyrektor napisał: to sprawi, że ludzie zaczną rozmawiać, kontrowersje się sprzedają. Po raz pierwszy uwaga w procesie przeniosła się z gospodarza na korporacyjną machinę, która umożliwiła incydent. Obrona starała się odzyskać siły, nalegając, że gospodarz działał niezależnie, a decyzje sieci były nieistotne dla sprawy. Ale szkoda została wyrządzona. Zeznania Jaroszewskiego zasiały ziarno wątpliwości, nie tylko co do żartu, ale i motywów, które za nim stoją. Poza budynkiem sądu ujawnienie tej informacji wywołało szok w branży medialnej. Nagłówki krzyczały o toksycznej kulturze w sieci, a kilku jej dyrektorów zostało wysłanych na urlop administracyjny w oczekiwaniu na wewnętrzne dochodzenie. Gospodarz, kiedyś twarz ostrej komedii, teraz znalazł się w izolacji, a jego właśnie pracodawcy nie chcieli go wspierać. Ale nawet gdy szala zwycięstwa przechyliła się na korzyść Tuska, sprawa była daleka od zakończenia, a ostateczny werdykt miał pociągnąć za sobą konsekwencje, których nikt nie mógł przewidzieć.